Cześć, witajcie, z tej strony Juleq. Witam Was w kolejnym odcinku. I weszły dzisiaj TOTSy z Ligi Arabskiej, ale... No ale tu jedyna karta chyba dobra to będzie Giovinco. Nie wiem, te karty są chyba gorsze niż te z tych niższych lig angielskich, a to są najlepsze z tych kart, więc no. Jest z nami strażak, ale no wiadomo, że go słychać nie będzie. Romarinho w wyzwaniach. Powiem tak. No jedyne do czego, a jeśli go zrobię, to jedyne co to po to, żeby go przypalić w SBC i tyle. W SBC doszedł Christian Guanka. Tutaj 84 ocenę, 84 skład i inform. No karta tu niby dobra, ale te 3 na 3 na SPO się nadaje, ale trochę słabe podania. No, ale z drugiej strony za skład 8-4, no to nawet nie tak źle. Jeśli ktoś ma niewymienne, to może najwyżej sobie go przepali. Weszła rozbudowa Premier League, tu trzeba oddać 11 złotych świecących z Premier League i rozbudowa 82+, gdzie trzeba oddać cały złoty skład, 7 rzadkich. 3 razy zrobiłem tak, że oddałem 11 rzadkich. I przez to, i chciałem, jakbym oszczędził to, to bym zrobił jeszcze jedną, bo chciałem kilka kart sobie zostawić jeszcze. Ale no nie wiem, czemu tak zrobiłem, ale... O, tu mam jeszcze dwie karty na liście transferowej, a to najwyżej na inny odcinek. No miałbym jeszcze na jedną paczkę, jeszcze połowę drugiej, ale no po co, po co. To otwórzmy wpierw te 4,82+ i na koniec 4 złotych świecących z Premier League. Są ekrany! A, bez walkoutu. Kto by się spodziewał. Te 82+. O, Matuidi. To nawet nie najgorzej, będzie do SBC. 8-5. Zawsze spoko. W sumie pod tym względem się opłaca robić te paczki. No, 7 rzadkich, no. Jak ktoś ma mega dużo tych rzadkich, no to na spokojnie nazbiera trochę jakichś tam kart. Kolejne ekrany! I kolejny raz bez walkouta. Może znowu jakieś 8-5? O, Portugalia. O, dobra, dobrze, żeby najmniej Carvalho. Bo go akurat nie mam chyba. A jak mam, to nie mam duplikatu, więc no. Ale no to już nie było najlepsze. Trzecia paczka. No i tu bez ekranów oczywiście. Musiała się taka zdarzyć. Juan Mata. Rzadki piłkarz 82+. Ostatnia taka paczka. Proszę, jakiś walkout. Jeden walkout. No, wiadomo. Po co dać?
Jeszcze to nawet nie jest Aspas, ale z drugiej strony to dobrze, że to nie jest Aspas, bo Aspasa mam niewymiennego już chyba. No i jest to Diego Costa. No i co? Ostatnia paczka w tym odcinku. 4 rzadkich złotych piłkarzy z Premier League. No i oby coś dobrego. Jakiś to... O, Bergwijn, ulubieniec strażaka. To trafiłem, to co? No, <laughs> tragedia. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.